Zadanie dziewiąte. Janek w pierwszym semestrze otrzymał następujące oceny z matematyki. Z prac klasowych, z kartkówek, z odpowiedzi ustnych. Oceny z prac klasowych mają wagę pół, z kartkówek zero przecinek trzy, a z odpowiedzi ustnych zero przecinek dwa. Średnia ważona zaokrąglona do dwóch miejsc po przecinku ocen z matematyki Janka w pierwszym semestrze jest równa. No to średnia ważona tu liczy się w ten sposób, że każdą ocenę mnoży się przez właśnie określoną jej wagę, czyli widać tutaj, że prace klasowe są mega ważne i mnożymy je razy pół. Czyli w sumie można by było to zaraz zapisać, że mamy dwa razy pół, trzy razy pół, trzy razy pół i cztery razy pół. Eee, no to ja to piszę. Razy pół prace klasowe. Eee, dodać trzy razy pół plus znowu trzy razy pół plus cztery razy pół. To są tylko prace klasowe, nie? Eee, ale to łatwo zauważyć, że to będzie pół. Po prostu dwa plus trzy plus trzy plus cztery. I tak będzie nam łatwiej to po prostu policzyć. I co my tu mamy? Tu mamy sześć plus cztery, dziesięć plus dwa, dwanaście, dwanaście na pół, czyli po prostu sześć z prac klasowych. Analogicznie zrobimy z kartkówek, ale zrobimy po prostu, że z kartkówek to jest zero przecinek trzy i przejdziemy od razu do tej wartości z nawiasem. Ile mamy piątek? Raz, dwa, trzy, cztery, czyli to jest dwadzieścia plus dwie czwórki, czyli osiem, czyli dwadzieścia osiem razy trzy dziesiąte, eee, czyli mamy dwadzieścia osiem razy trzy na dziesięć. Na pewno się da skrócić tutaj na dwa i to jest czternaście. Hop, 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 hop. czternaście razy trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa piąte, czyli osiem przecinek cztery. To są kartkówki. No i z odpowiedzi ustnych mamy dwie dziesiąte razy i co tu będziemy mieć? sześć, dziewięć, dziewięć po prostu. W takim razie to jest jeden przecinek osiem. I ze wzoru na stronie osiemnastej wiemy, że suma tych właśnie wszystkich ocen pomnożonych razy wagi, czyli sześć plus osiem, cztery plus jeden, plus jeden osiem przez sumę wszystkich wag. Ale sumę wszystkich wag, zwróćcie uwagę, że my tu mnożyliśmy. E, co my tu mnożyliśmy? cztery prace klasowe, czyli cztery razy pół, czyli to będzie dwa. cztery razy pół, o, napiszę, żeby było jasne. Plus tutaj kartkówek było sześć, sześć razy zero przecinek trzy i trzy odpowiedzi ustne razy zero przecinek dwa. Hop. No i teraz obliczymy średnią ważoną. Licznik to mamy co? dziewięć, cztery, dziesięć, dwa, szesnaście. dwa plus dwa plus jeden, osiem plus zero, sześć. Czyli mamy szesnaście, dwa przez cztery przecinek cztery, a to się równa w przybliżeniu jakieś trzy, sześć, osiem. I wygląda na to, że to jest odpowiedź A.